Cześć, ja jestem Michał i dziś pokażę Wam coś, na co bardzo długo czekałem, czyli auto elektryczne tak proste i tanie, jak to tylko możliwe. W programie Mój Elektryk możecie je kupić za pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset złotych. Zaraz zobaczymy, co za to dostaniecie, a potem zajmiemy się techniką. Jeżeli film Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Link do taniego ubezpieczenia Waszych aut znajdziecie pod filmem, a teraz zaczynamy. Biorąc pod uwagę to, że Dacia Spring jest filigranowym miejskim maluchem, wyposażenie jest zaskakująco bogate. Już w podstawowej odmianie Comfort mamy tutaj światła dzienne L E D z czujnikiem zmierzchu, tapicerkę materiałową łączoną ze skórą ekologiczną, klimatyzację manualną i centralny zamek z pilotem w kluczyku. Dacia Spring jest pojazdem czteromiejscowym, a kanapa składa się w całości. Przednie i tylne szyby regulowane są elektrycznie. Wśród systemów bezpieczeństwa czynnego i biernego mamy aktywne wspomaganie nagłego hamowania, komplet sześciu poduszek powietrznych, system wzywania pomocy, mocowania fotelików Isofix na miejscach tylnych i ogranicznik prędkości, a za siedemset złotych można dokupić koło zapasowe, które nie zmniejsza pojemności głównej przestrzeni bagażnika, ponieważ objętość wnęki na zapas nie jest w nią wliczona. Nie zabraknie też elektrycznie regulowanych lusterek bocznych, elektrycznego wspomagania układu kierowniczego, a za siedemset złotych można dokupić wspomaganie parkowania tyłem z kamerą cofania. Standardowo Dacia Spring Comfort ma proste radio z tunerem cyfrowym D A B, terminalem Bluetooth, wejściem U S B i dwoma głośnikami. Żeby mieć system multimedialny z nawigacją i siedmiocalowym ekranem dotykowym, trzeba kupić Dacia Spring w droższej o siedem tysięcy złotych specyfikacji Comfort Plus. Wtedy na pokładzie znajdą się także interfejsy Apple CarPlay i Android Auto, a przy okazji także pełna tapicerka ze skóry ekologicznej. Za dwa i pół tysiąca złotych można dokupić gniazdo do ładowania prądem stałym mocą do trzydziestu kilowatów. Nieprzebrane bogactwo opcji obejmuje jeszcze tylko przewód do ładowania za tysiąc pięćset złotych oraz lakier metalizowany za dwa tysiące złotych. I w ten sposób konfigurację nowej elektrycznej Dacii Spring mamy z głowy. Mówiłem, że tutaj wszystko będzie proste. A teraz przyjrzymy się dokładniej temu pojazdowi od strony technicznej i funkcjonalnej. Na pierwszym slajdzie widzicie auto, które wygląda jak duży S U V, więc od razu powiem, że jak już poznacie jego wymiary, to nie uwierzycie, jak niewielki jest ten samochodzik.
Projektując elektryczną Dacię Spring, która przyjeżdża do nas z Chin, bo tam jest produkowana, Francuzi planowali stworzyć miejski samochodzik o wyglądzie suwa, który będzie najbardziej przystępnym cenowo elektrykiem na rynku. I tak też się stało. Ciekawostką jest to, że oprócz dostępnej w salonach Dacia Spring, o której wyposażeniu opowiedziałem przed chwilą, duże firmy mogą kupić bezpośrednio od importera wersję dedykowaną dla car sharingu lub flot o nazwie Business. I takich samochodów już kilkaset się w Polsce sprzedało. Jest też wersja towarowa cargo bez tylnej kanapy i z siatką oddzielającą przedział pasażerski od bagażnika, którą jeszcze później pokażemy. Przód elektrycznej Dacia Spring zaprojektowano wedle popularnej mody na jak najwęższe światła tuż pod linią maski, co wymusza zastosowanie reflektorów głównych poniżej w zderzaku. Czy to jest estetyczne? Kwestia gustu, ale ma przynajmniej jedną niebagatelną zaletę. Auto może mieć modne, wąskie lampy do jazdy dziennej, a do tego solidne, duże reflektory do świateł mijania i drogowych, które w przypadku elektrycznej Dacia Spring są halogenowe. W górnych lampach za wąskim ledowym paskiem znajduje się tradycyjna żarówka kierunkowskazów z dużym odbłyśnikiem. Jak widzicie, boczny kierunkowskaz znalazł się w lusterku. Z tyłu nie ma żadnych stylistycznych fajerwerków, widać natomiast światła pozycyjne L E D połączone z tradycyjnymi żarówkami kierunkowskazów i świateł wstecznych. W kabinie elektrycznej Dacia Spring, jak na takie maleństwo, jest nawet sporo miejsca i panuje tutaj wszechobecna, fantastyczna jak na dzisiejsze czasy prostota, która przekłada się na bezproblemową obsługę. Kierownicę znacie zapewne z innych modeli Dacii, na przykład Dustera, a link do naszego testu tego suwa powinien teraz pojawić się gdzieś na ekranie. Tyle że Duster nie jest elektryczny, więc szybko wracamy do Dacia Spring. Auto ma cyfrowe wskaźniki, ale nie jest to modny dziś wirtualny kokpit oparty o ekran z pikselami o wysokiej rozdzielczości, tylko rozwiązanie łączące kolorowe pola i kontrolki z niewielkim centralnym wyświetlaczem. Owszem, jest to wszystko bardzo proste, ale też zrobione zgodnie z zasadami dobrej ergonomii, czyli tło jest czarne, a źródłem światła są kolorowe informacje. Nawigacja nie jest co prawda najnowszą odsłoną multimediów Renault, ale umożliwia na przykład korzystanie z asystenta głosowego od Google lub Apple po naciśnięciu przycisku na kierownicy. Jeżeli coś miałbym tutaj zmienić, to przeniósłbym gniazdo U S B pod ekran, żeby kabel go nie zasłaniał. A teraz będzie petarda, czyli wymiary samochodu. Zobaczcie, jak malutka jest Dacia Spring i napiszcie w komentarzach, czy daliście się tak jak ja oszukać groźnemu wyglądowi suwa. Gdybym tego auta nie zobaczył na żywo, nigdy bym nie wpadł na to, że ma on zaledwie trzy metry i siedemdziesiąt centymetrów długości oraz metr i siedemdziesiąt siedem centymetrów szerokości. Wysokość przekracza półtora metra, a prześwit to przyzwoite piętnaście centymetrów.
Wysokością nad fotelami nie będziemy się zajmować, bo producenci mierzą ją na swój sposób, ale już szerokość wnętrza na wysokości łokci dobitnie pokazuje, że to naprawdę malutki samochodzik, który będzie dziecinnie łatwy do zaparkowania. Suma objętości schowków w drzwiach na konsoli centralnej przed pasażerem to aż dwadzieścia trzy litry. Bagażnik ma bardzo przyzwoitą pojemność, która według normy V D A wynosi dwieście siedemdziesiąt litrów. Pomiar wedle tej normy polega na sprawdzeniu, ile kartonowych cegiełek o pojemności jednego litra i wymianach dwadzieścia na dziesięć na pięć centymetrów zmieści się w bagażniku. Pojemność bagażnika sprawdzana bez użycia metody V D A to dwieście dziewięćdziesiąt litrów, a po złożeniu kanapy sześćset dwadzieścia litrów. Według normy S A E korzysta się z drobnych granulek i wypełnia nimi bagażnik. Elektryczna Dacia Spring mimo niewielkiego akumulatora o pojemności nieco ponad dwudziestu siedmiu kilowatogodzin zapewnia przyzwoity zasięg miejski, który wynosi trzysta pięć kilometrów według normy W L T P, a średnio dwieście trzydzieści kilometrów. Taki wynik był możliwy do osiągnięcia między innymi dzięki zaskakująco niskiej jak na auto elektryczne masie pojazdu, która wynosi zaledwie dziewięćset siedemdziesiąt kilogramów. Popatrzcie teraz, jak prosto wygląda modułowa budowa napędu. Z tyłu mamy pasywnie chłodzony, szczelnie zamknięty w metalowej puszce akumulator trakcyjny o napięciu, które według źródeł producenta wynosi dwieście czterdzieści lub dwieście sześćdziesiąt pięć woltów, przy czym moje źródła podpowiadają raczej tę drugą wartość. Akumulator mieści się pod tylną kanapą samochodu, a jego masa to zaledwie sto osiemdziesiąt sześć kilogramów. Tutaj zaczyna być widać, jak sensowna jest koncepcja małego elektrycznego auta miejskiego z niedużym silnikiem i lekkim akumulatorem. Z przodu mamy zespół napędowy z elektroniką mocy chłodzony cieczą, do którego budowy jeszcze wrócimy. Silnik elektryczny ma moc zaledwie trzydziestu trzech kilowatów, co daje czterdzieści cztery konie mechaniczne. Taki bolid przyspiesza do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w sześć sekund, a do stu kilometrów na godzinę w aż dziewiętnaście sekund. W praktyce oznacza to bezproblemowe nadążanie za ruchem miejskim podczas jazdy zgodnej z przepisami, natomiast przyspieszanie powyżej mniej więcej siedemdziesięciu kilometrów na godzinę przebiega już bardzo skromnie, aż do prędkości maksymalnej, która wynosi sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Elastyczność napędu mierzona czasem rozpędzania od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę to dwadzieścia sześć sekund, a jak ktoś chce przedłużyć zasięg, to może włączyć tryb Eco. Wtedy elektryczna Dacia Spring nie pojedzie szybciej niż sto kilometrów na godzinę. Silnik elektryczny ma ciekawą charakterystykę. Od zatrzymania do osiągnięcia pięciuset obrotów na minutę moc i moment obrotowy rosną. Następnie od pięciuset do dwóch i pół tysiąca obrotów moment obrotowy silnika zatrzymuje się na stu dwudziestu pięciu niutonometrach, a moc dalej rośnie. Powyżej dwóch i pół tysiąca obrotów moment obrotowy zaczyna spadać, a moc utrzymuje się na maksymalnym poziomie w przedziale od trzech do ośmiu tysięcy dwustu obrotów na minutę. Skrzyni biegów tutaj oczywiście nie ma, bo przy takiej charakterystyce silnika nie ma potrzeby jej stosowania. Gdyby skrzynia biegów tutaj była, to niezależnie od tego, na jakim biegu byście jechali, dopóki obroty silnika mieściłyby się w zakresie od trzech do ośmiu tysięcy dwustu obrotów na minutę, to moc na kołach byłaby zawsze taka sama, niezależnie od włączonego biegu. Dlatego auta elektryczne mają przekładnię o jednym stałym przełożeniu, chociaż jest jeden wyjątek i link do naszej prezentacji technicznej takiego samochodu powinien pojawić się teraz gdzieś na ekranie. Tutaj jeszcze widzicie dostęp dla strażaka, bo każde auto elektryczne powinno go zapewniać, żeby można było podjąć próbę ugaszenia baterii w razie pożaru. A tu już widzicie geniusz prostoty konstrukcji francuskiego elektryka. Jak widzicie, nie ma tutaj podniesionej podłogi marnującej wysokość kabiny jak w typowym samochodzie elektrycznym, bo akumulator zmieścił się pod siedziskiem tylnej kanapy. Dzięki temu kierowca i pasażerowie siedzą umiarkowanie wysoko nad jezdnią, ale za to bardzo wysoko nad podłogą samochodu i mają przyzwoicie podparte uda. W autach elektrycznych z akumulatorami pod podłogą, nawet tych dużych, jest z tym problem, bo zazwyczaj tylni pasażerowie siedzą z kolanami pod brodą. W Dacia Spring ten problem nie występuje. Tutaj widzicie opcję ładowania, zaczynając od tej, za którą trzeba dopłacić. Przy trzydziestu kilowatach mocy ładowania Dacia podaje mniej niż półtorej godziny na ładowanie auta, ale znalazłem dane, według których naładowanie akumulatora elektrycznej Dacia Spring od zera do osiemdziesięciu procent ma trwać pięćdziesiąt sześć minut, co wydaje się bardziej logiczne niż widoczne na slajdzie półtorej godziny. Wallbox przy mocy przyłączeniowej siedem i cztery kilowata pozwoli naładować auto w mniej niż pięć godzin, kabel ze wzmocnioną wtyczką przy mocy trzy i siedem kilowata w mniej niż osiem i pół godziny, a domowe gniazdko dwieście trzydzieści woltów przy prądzie dziesięć amperów w około czternaście godzin. Czyli nawet w najbardziej pesymistycznej i najmniej wymagającej infrastrukturalnie opcji naładujecie Dacię Spring przez noc bez problemu. Nawet tam, gdzie moc przyłączeniowa jest skromna, bo dwa i trzy dziesiąte kilowata to mniej niż mają niektóre czajniki elektryczne. Oto i geniusz prostoty małego, rozsądnego samochodu elektrycznego. Na kolejnym slajdzie widzicie cyfrowe zegary i to, co na nich widać podczas spokojnego przyspieszania. Po zdjęciu nogi z gazu napęd przestawia się w tryb rekuperacji, co obrazują niebieskie pola po lewej stronie. Nie ma tu żadnej technologii kosmicznej ani gadżetów, które by wymagały spędzenia weekendu w aucie wraz z instrukcją obsługi. Wsiadasz, przekręcasz kluczyk i jedziesz. Nad klimatyzacją widzicie przycisk ekojazdy, o którym wspomniałem wcześniej. Na następnym slajdzie Dacia chwali się znacznym kątem skrętu przednich kół, a na kolejnym widać, jak ten kąt przekłada się na promień skrętu, który jest niewielki i wspiera łatwość parkowania w ciasnych miejscach. Wtedy też pomoże Wam kamera cofania z naniesionymi na obraz liniami.
Na kolejnym slajdzie widzicie zestawienie systemów bezpieczeństwa, kontrolę odległości od poprzedzającego pojazdu, obowiązkowy w nowych samochodach system dynamicznej kontroli stabilności, tunelowy czujnik światła, ogranicznik prędkości i wzywanie pomocy z drogi. Pasażerowie elektrycznej Dacia Spring są dość solidnie obudowani profilami z blachy, które mają zapewnić sztywność kabinie pasażerskiej. Tylko pamiętajcie, małe auta są bezpieczne głównie wtedy, gdy to, w co się wjedzie, okaże się podatne, czyli długi i miękki tył innego dużego samochodu pozwoli rozproszyć energię zderzenia i zmniejszyć szczytowe wartości opóźnień działających na pasażerów Dacii, ale w przypadku konfrontacji ze słupem czy betonową ścianą byłoby już gorzej, bo sztywna kabina zabezpiecza przed odkształceniem przedziału pasażerskiego, ale nie przed przeciążeniami. To nie jest wada Dacia Spring, tylko małe auta mają po prostu małe strefy zgniotu z przodu i z tyłu. A małe auto miejskie nie jest czymś, w czym chcielibyście pędzić po autostradzie czy spotkać się z czymś dużym, nawet jeżeli wygląda jak potężny S U V. Od takich zadań są większe, droższe i cięższe samochody. Jak widać, elektryczna Dacia Spring ma komplet sześciu poduszek powietrznych. A teraz jeszcze obiecane uzupełnienie o Dacia Spring Cargo, czyli w wersji dla kurierów i listonoszy. Dzięki nieobecności tylnej kanapy przestrzeń bagażowa rośnie do tysiąca stu litrów, a to jak na taką pchełkę całkiem sporo. Ale to nie wszystko, mam dla Was trójwymiarowe rysunki techniczne kluczowych podzespołów układu napędowego, które jeszcze lepiej pokażą Wam, jak prosta jest konstrukcja tego samochodu. Teraz wyłączę widoczność wszystkich elementów i po kolei omówię, co gdzie jest i do czego służy. Pudełko, które teraz widzicie, to ładowarka będąca jednocześnie prostownikiem i przetwornicą napięcia. Jest ona niezbędna do tego, aby przetworzyć napięcie pochodzące ze stacji ładowania na takie, którego wymaga akumulator trakcyjny, a w razie potrzeby jeszcze zamienić prąd zmienny na stały. W tej samej obudowie znajduje się przetwornica napięcia stałego z dwustu sześćdziesięciopięciowoltowego akumulatora napędowego dla dwunastowoltowego akumulatora pomocniczego. Następnie dodaliśmy okablowanie wysokiego napięcia oraz gniazdo ładowania znajdujące się na przednim zderzaku, tam gdzie w autach spalinowych znajdziecie grill chłodnicy. Tutaj ilość wytwarzanego ciepła jest mniejsza, więc wystarczą niewielkie otwory w dolnej części zderzaka. Następne pudełeczko, które teraz się pojawiło, to moduł sterujący pracą napędu, ładowaniem, rekuperacją, a po części także pracą klimatyzacji. Słowem, komputer ogarniający niemal cały napęd łącznie z akumulatorami trakcyjnym i drugim, tradycyjnym dwunastowoltowym, który jest niezbędny dla bezpieczeństwa i już o nim wspominałem. Kolejny blok, który wygląda jak silnik od pralki z ciężarem na bębnie, to główny silnik elektryczny samochodu o mocy czterdziestu czterech koni mechanicznych wraz z zamontowaną na nim elektroniką mocy.
A teraz z tyłu pojawił się moduł zarządzający poszczególnymi ogniwami akumulatora wysokonapięciowego i sam akumulator wraz z metalową obudową. To, co pokazało się w tej chwili, to prosty układ chłodzenia z pompą elektryczną i chłodnicą. W obiegu znajduje się główny silnik napędowy, elektronika mocy i moduł z ładowarką, który omawialiśmy wcześniej. Czego brakuje? Na naszym renderingu pokażemy jeszcze ogrzewanie i klimatyzację kabiny. To, co teraz się pokazało, to elektryczny kompresor klimatyzacji, która nie jest rewersyjna, czyli nie potrafi działać jak pompa ciepła, a jedynie chłodzić. Za ogrzewanie odpowiada zwykła prosta grzałka umieszczona w nagrzewnicy powietrza kabinowego, którą teraz widzicie wraz z okablowaniem. Zobaczmy teraz, jak to wygląda na realnych zdjęciach z samochodu. Na pierwszej fotografii widzicie obudowę akumulatora, patrząc od przodu auta. Brakuje tutaj jeszcze niewielkiej osłony na okablowanie wysokiego napięcia. Zwróćcie uwagę na solidny blaszany profil, który ma chronić akumulator przed uderzeniem w przeszkodę. Jego obudowa z jakiegoś powodu wystaje pod samochodem i taka ochrona jest niezbędna. Widać też proste i lekkie tylne zawieszenie na podatnej belce. Na kolejnym zdjęciu widzicie miejsce na zworkę bezpieczeństwa, która przerywa obwód elektryczny wysokiego napięcia, odłączając akumulator. Akurat na fotografii zamiast zworki widać zaślepkę serwisową. Wtyczka ze zworką zawierałaby również bezpiecznik. A to już widok pod maską elektrycznej Dacia Spring. Widzicie tutaj czarny dwunastowoltowy akumulator pomocniczy, moduły z okablowaniem, które już poznaliście wcześniej na renderingu trójwymiarowym, a do tego jest tu mnóstwo wolnego miejsca. Dla serwisu marzenie. Na kolejnym zdjęciu widzicie okablowanie wysokiego napięcia i widok z góry na moduł ładowarki oraz skrzynkę elektroniki mocy umieszczoną na silniku napędowym samochodu. Tutaj widać także, że jest jednak trochę ciaśniej niż nam się przed chwilą wydawało. I jeszcze zdjęcie zespołu napędowego od spodu. Od lewej strony mamy tutaj kompresor klimatyzacji, który jest prawie taki duży jak główny silnik napędowy auta, widoczny na środku. Na prawo od silnika trakcyjnego jest przekładnia, a jeszcze bardziej na prawo widać małą metalową okrągłą puszkę. To obudowa silnika elektrycznej pompy wytwarzającej podciśnienie dla układu hamulcowego. Widać też półosie napędowe, z których żadna nie jest dzielona, a jeszcze bardziej z tyłu, czyli na dole zdjęcia, dolną poduszkę silnika i przekładnię kierowniczą. Tanie, proste, lekkie i skuteczne rozwiązania pozwalające elektrycznej Dacia Spring spełniać zadanie auta miejskiego. I tak właśnie powinno być. A teraz jeszcze mamy dla Was niespodziankę. Pokażemy między innymi jak się uruchamia elektryczną Dacię Spring. Udowodnimy, jak prosta może być obsługa instrumentów elektryka i opowiemy, jak działa aktywny system bezpieczeństwa tego samochodu. Tutaj widzicie przełącznik trybów jazdy. D to jazda do przodu, N to położenie neutralne, a R to bieg wsteczny. I teraz tak, Aby uruchomić Dacię Spring, trzeba najpierw ustawić przełącznik trybów jazdy w położeniu neutralnym, czyli N. Następnie wciskamy pedał hamulca i przekręcamy kluczyk w stacyjce do oporu. Lampka kontrolna w zestawie wskaźników pokaże, że samochód jest gotowy do drogi, ale żeby ruszyć z miejsca, trzeba najpierw wcisnąć pedał hamulca i przestawić pokrętło trybów jazdy w położenie D lub R. O wybranym trybie jazdy informują litery na wskaźnikach. Jeżeli nie wciśniemy pedału hamulca, to selektor trybów jazdy pozostaje zablokowany. Ważne, brakuje tutaj trybu postojowego z automatycznym hamulcem, dlatego po wyłączeniu samochodu trzeba koniecznie zaciągnąć hamulec ręczny. Zobaczmy teraz, jak działają elementy kokpitu. Centralnie umieszczony ekran multimediów widoczny na filmie to wersja z nawigacją i interfejsami Apple CarPlay i Android Auto. Możecie też zobaczyć widok z tylnej kamery cofania, a widoczna pikseloza podpowiada, że nie jest to kamera wysokiej rozdzielczości. Poniżej ekranu mamy tradycyjne przyciski do sterowania szybami elektrycznymi, blokadą zamków drzwi i pokrywy gniazda do ładowania oraz trybem Eco. Jeszcze niżej widać równie tradycyjne i bajecznie proste w obsłudze pokrętła klimatyzacji. Na dole konsoli środkowej mamy wyłącznik ogranicznika prędkości, systemu dynamicznej kontroli stabilności oraz lokalizacji pojazdu. Centralne nawiewy umieszczono nad ekranem, dzięki czemu po pierwsze klimatyzacja nie będzie nam zamrażała dłoni podczas obsługi ekranu dotykowego, a po drugie będzie można nastawić sobie nawiew na podsufitkę nad głowami kierowcy i pasażera. W upały zawsze tak robię, bo to bardzo skuteczne i zdrowe rozwiązanie. Przejdźmy do przycisków na kierownicy. Te po lewej stronie obsługują ogranicznik prędkości, a po prawej mamy przycisk sterowania głosowego. O przełączniku świateł po lewej stronie kierownicy i dźwigni przełącznika wycieraczek po prawej nie ma za bardzo co opowiadać, ale mogę dodać, że jak na tanie budżetowe auto miejskie zostało one wykonane na tyle starannie, że nie szpecą kabiny. Jak widać, wycieraczka znajduje się także na tylnej szybie. A teraz widzicie tablicę przyrządów z centralnym wyświetlaczem pokazującym prędkość jazdy, poziom naładowania akumulatora i całkowity przebieg oraz pozostały zasięg. Po lewej mamy wskaźnik ekonomiki pracy napędu. Zielone pole to zalecany zakres pracy, niebieskie oznacza rekuperację, a czerwone erupcję piekielnej mocy czterdziestu czterech koni mechanicznych. Kontrolki działają według prostej logiki. Lampki czerwone podpowiadają, że trzeba się jak najszybciej zatrzymać z powodu awarii. Lampki pomarańczowe sugerują konieczność wycieczki do serwisu. Po lewej stronie kierownicy znajdziecie przyciski do sterowania lusterkami, blokady elektrycznych szyb tylnych oraz włącznik tylnych czujników parkowania. A to już taniość w czystej postaci, czyli pokrętło do ręcznej regulacji położenia przednich reflektorów.
Jeszcze niżej mamy dwie dźwigienki, jedna otwiera pokrywę gniazda ładowania, a druga pokrywę silnika. Tutaj jeszcze widzimy pokrywę airbagu pasażera, czyli jak poduszka wystrzeli, to nie trzeba będzie wymieniać całej górnej części kokpitu. Zajrzymy przy okazji do schowka. Dacia Spring jest wyposażona w aktywny system awaryjnego hamowania. Na podstawie informacji z radaru zainstalowanego w zderzaku układ stale oblicza odległość od pojazdu jadącego z przodu. Gdy pojawi się ryzyko zderzenia czołowego, system ostrzega kierowcę sygnałem akustycznym i lampką na tablicy wskaźników, próbując skłonić go do hamowania lub zmiany toru jazdy. Zależnie od tego, jak kierowca zareaguje, system może wspomóc hamowanie, aby ograniczyć ewentualne szkody lub uniknąć kolizji. W zakresie prędkości od siedmiu do stu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę system ostrzega kierowcę sygnałem akustycznym i lampką kontrolną. Jeżeli kierowca nie reaguje, a kolizja jest nieuchronna, włącza się funkcja automatycznego awaryjnego hamowania, której działanie można w każdej chwili przerwać, naciskając pedał przyspieszenia lub zmieniając tor jazdy. Zależnie od prędkości, ostrzeżenie i hamowanie mogą wystąpić jednocześnie. System wykrywa tylko pojazdy jadące w tym samym kierunku co Dacia, nie dostrzega natomiast motocykli. Pojazdy nieruchome są wykrywane przy prędkości od siedmiu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Powyżej tego zakresu pojazdy nieruchome będą ignorowane przez system. Jak włączyć i wyłączyć system hamowania awaryjnego? Aby go włączyć, przy nieruchomym pojeździe i włączonym zapłonie trzeba nacisnąć przycisk na tablicy wskaźników, aż na środkowym ekranie pojawi się napis A E B on. Aby wyłączyć system, wystarczy nacisnąć ten sam przycisk przez trzy sekundy. Zobaczysz komunikat A E B off. Ze względów bezpieczeństwa system włączy się automatycznie po każdym wyłączeniu i włączeniu zapłonu. I teraz ważna uwaga praktyczna, która przyda się w każdym samochodzie wyposażonym w układ autonomicznego hamowania. Może się zdarzyć, że system A E B wyświetli komunikat o usterce. Najczęściej jest to spowodowane zabrudzeniem przedniego czujnika radarowego w zderzaku. Trzeba go wyczyścić i przy następnym uruchomieniu silnika ostrzeżenie powinno zniknąć. Natomiast jednoczesne wyświetlenie widocznych teraz na filmie kontrolek oznacza awarię kamery lub radaru. Wtedy pomoże tylko serwis i to najlepiej autoryzowany. A teraz będą wreszcie jakieś gadżety na smartfon, a konkretnie jeden, czyli aplikacja MyDacia, zapewniająca dostęp do usług sieciowych na smartfonie. Można za jej pomocą znaleźć swój samochód, sprawdzić poziom naładowania akumulatora oraz zasięg, wyświetlić ogólny przebieg pojazdu, sprawdzić postęp ładowania, a także wstrzymać i ponownie rozpocząć ładowanie.
Po ustawieniu klimatyzacji w samochodzie można ją potem zdalnie uruchomić smartfonem. Takie cuda. A teraz koniecznie napiszcie w komentarzach, czy taki miejski, prosty samochodzik elektryczny do Was przemawia. Jeżeli chcielibyście porozmawiać o tym, jakie auto warto kupić, a które modele należy omijać z czterema już tysiącami fanów motoryzacji, to zapraszamy do naszej grupy na Facebooku. Jeśli mieszkacie w okolicach Warszawy, to chętnie powitamy Was także w naszym warsztacie mechanicznym i studiu detailingowym. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi produkcjami, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanał. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia.